Moim i Państwa gościem jest Ania. Ania podróżuje z mężem Tomkiem oraz dwójką dzieci. Witam Cię, Aniu.
Witam, dzień dobry.
Powiedz na początku, czym się zajmujecie oprócz podróży?
No okej. Myślę, że nie będę w tym ani trochę oryginalna. E, Normalnie na co dzień e, oboje pracujemy, jesteśmy normalnie zatrudnieni na etat, a więc dysponujemy tymi dwudziestoma sześcioma dniami urlopu, które oczywiście staram się jak najlepiej wykorzystać, a nasze dzieci są do szkoły i przedszkola.
Od ilu lat podróżujecie?
Znaczy tak, <laughs> ile podróżujemy? Generalnie gdzieś ten taki, powiedzmy, duch podróżnika drzemał w nas, myślę, od zawsze. No zawsze lubiliśmy już od dziecka, lubiliśmy spędzać aktywnie czas, jeździć rowerami, chodzić po górach, ale tak naprawdę zaczęliśmy podróżować akurat gdy na świecie pojawiła się nasza córka. To z nią zaczęły się właśnie takie pierwsze, e, krótsze i, i, i dłuższe podróże, bliższe i dalsze. Na początku odkrywaliśmy najbliższą okolicę, później gdzieś sąsiednie województwa, wyjeżdżaliśmy coraz dalej, coraz dalej, już przyszedł ten moment, gdy postanowiliśmy ruszyć z nią za granicę.
No a macie też syna, tak? To teraz podróżujecie z dwójką dzieci.
Tak.
I jak wam się podróżuje z dwójką dzieci?
Łatwiej, <laughs> wbrew pozorom łatwiej. Dlatego, że nasze dzieci bardzo fajnie razem spędzają czas, potrafią sobie znaleźć wspólnie jakieś zainteresowanie, coś zawsze ich wspólnie zaciekawi. Jedno do, pilnuje drugiego tak naprawdę, więc zawsze mają siebie na, na oku. Będąc razem, no to też zwracają uwagę na takie rzeczy, które po prostu będą się podobać dzieciom, więc jedno i drugie widzi coś, co może się podobać temu pierwszemu albo drugiemu, więc generalnie łatwiej jest taką, taką podróż z nimi wspólnie odbyć, bo oni lubią swoje towarzystwo, lubią ze sobą spędzać czas.
Ile jest różnicy wieku?
Siedem lat.
To dosyć.
Tak.
A byliście też z dziećmi we wiosce Świętego Mikołaja. Możesz powiedzieć, jak tam było?
Akurat we wiosce Świętego Mikołaja nie byłam tylko z córką sama. Była to taka wymarzona jej podróż, to było takie spełnienie marzeń, jeżeli chodzi właśnie o, o naszą córkę. Więc to marzenie postanowiliśmy zrealizować. Nasz synek miał wtedy osiem miesięcy, więc ze względu na to, że był mały, nie zdecydowaliśmy się na, na taką podróż we czwórkę. Była to w ogóle wycieczka taka bardzo nietypowa, bo to była podróż jednodniowa. Rano wyruszyli, wyruszyłam razem z córką rano z Katowic do właśnie wioski Świętego Mikołaja. Jeszcze tego samego dnia wieczorem byłyśmy z powrotem w domu.
No i jak tam jest w tej wiosce, opowiedz.
Fantastycznie, jest tam naprawdę niesamowity klimat, czuć pozytywną po prostu energię na każdym kroku. Jest, było akurat w, w dzień, w którym my byłyśmy, było cieplej niż się spodziewałyśmy, że jest, bo można by się spodziewać, że jednak za kołem podbiegunowym będzie już bardzo zimno. Byłyśmy oczywiście na to przygotowane, ale nie było aż tak zimno, jak się spodziewałyśmy. Było naprawdę niesamowicie, był cały program zorganizowany, było właśnie przejażdżka psim zaprzęgiem, była przejażdżka z reniferami, była ta wyczekiwana najbardziej wizyta u Świętego Mikołaja, więc no, myślę, że to jest coś, co warto zapamiętać, że można wejść do tego Świętego Mikołaja, uścisnąć mu dłoń, zrobić z nim wspólne zdjęcie, także naprawdę to dla naszej córki to było olbrzymie przeżycie.
A prezenty dawał?
Nie, prezentów <laughs> Mikołaj tam nie daje, ale nie brakuje miejsc, gdzie można jakąś niespodziankę dla dziecka zakupić. Bardzo w ogóle fajnym miejscem jest Poczta Świętego Mikołaja, z której można posłać pocztówki. No i co jest takie właśnie też było dla, dla nas takim zaskoczeniem, że można było posłać pocztówki, które będą dostarczone na Boże Narodzenie, ale nie w roku, w którym byłyśmy, tylko na rok następny. Więc można było z rocznym wyprzedzeniem posłać świąteczne kartki. Były też na tej poczcie Świętego Mikołaja takie skrzynki, które były poopisywane nazwami danego kraju. No i właśnie tam do tych skrzynek lądowały listy, które przywędrowały do Świętego Mikołaja z poszczególnych krajów.
A byliście w Chicago. Możesz powiedzieć, jak tam było, co warto zwiedzić, jak się pojedzie?
Chicago to w ogóle było pierwsze miejsce w Stanach, które zwiedziliśmy. Może tak dosyć nietypowo, bo myślę, że większość wybierając, wybierając się po raz pierwszy do, do Stanów wybiera pewnie Los Angeles albo Nowy Jork. My akurat w wyniku takich, a nie innych okoliczności wybraliśmy Chicago. Spędziliśmy tam tydzień. W zasadzie nie opuszczaliśmy downtown Chicago, ale tam jest tak dużo atrakcji, tak wiele ciekawych miejsc do zobaczenia, że można spokojnie zorganizować swój czas od rana do samego wieczora. Jest bardzo dużo ciekawych miejsc, gdzie można właśnie wybrać się z dziećmi. A co naszym zdaniem przede wszystkim trzeba tam zobaczyć? Na pewno trzeba wejść na któryś z punktów widokowych znajdujących się na wieżowcu. Najbardziej popularny jest Skydeck znajdujący się w wieżowcu Willis Tower. Ten punkt widokowy mieści się na, na, na sto trzecim piętrze tego budynku. Zdecydowanie warto tam wejść i za dnia, i, i wieczorną porą, bo wieczorna panorama miasta zupełnie inaczej jest odbierana, to miasto zupełnie inaczej się prezentuje. Tak dobrze jest przyjść w zasadzie przed zachodem słońca, żeby jeszcze właśnie zobaczyć ten zachód słońca i, no i zostać aż do momentu, kiedy miasto rozbłyśnie wszystkimi światłami. Co jeszcze warto? Na pewno obowiązkowo trzeba udać się na spacer nad jezioro Michigan, które wy-, wygląda naprawdę zachwycająco i, i gdyby nie to, że wiem, że to jezioro, no to nie ma się takiego poczucia. Ono jest tak olbrzymie, że wygląda bardziej jak morze niż jak jezioro, są nawet na nim fale, więc naprawdę bardzo przyjemne miejsce. Bardzo fajnym miejscem jest też taka trasa spacerowa wzdłuż rzeki, to jest właśnie taka trasa Riverwalk. Ten spacer umożliwia podziwianie chicagowskiej architektury, można się przyjrzeć właśnie budynkom stojącym wzdłuż tej rzeki. Odbywają się też rejsy, więc można wybrać się właśnie na taki rejs po, po tej rzece z przewodnikiem. Wówczas ta rola um, zwracania uwagi na to, co, co mijamy, opowiadania o tych obiektach spoczywa właśnie na, na przewodniku. No i nie można też pominąć, myślę, chicagowskich muzeów. Nam się oczywiście najbardziej podobało w Field Museum, czyli w takim Muzeum Historii Naturalnej.
A widzieliście tę zorzę polarną w Norwegii? Możesz powiedzieć, jakie wam w ten czas towarzyszyło uczucie?
To było spełnienie marzenia, jednego z wielu zresztą. <laughs> Przy obserwacji zorzy polarnej trzeba przede wszystkim wykazać się cierpliwością i to, myślę, pamięta się najlepiej, że trzeba jednak swoje odstać, bo zorza polarna bywa kapryśna i nigdy nie ma pewności, czy ona się pojawi, czy nie. Też ciężko jest przewidzieć, czy, czy akurat będąc na, w Norwegii, czy, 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 czy na Islandii, czy w innym kraju, gdzie tą zorzę polarną widać, że akurat trafimy na moment, że ona będzie widoczna. No, wygląda to generalnie tak, że każdego wieczoru wyglądało się po prostu w niebo i czekało się. Czasami naprawdę trzeba było poczekać godzinę, czasem coś już zaczynało się dziać po piętnastu minutach, pojawiała się zorza po piętnastu minutach, czasem wychodziło się wieczorem i, i niebo było zasnute chmurami, więc nadzieje na zobaczenie zorzy polarnych wydawały się niewielkie, a wbrew pozorom i tak się pojawiała, więc generalnie jest to naprawdę fantastyczne uczucie zobaczyć ten taniec kolorów na niebie.
Wiadomo, im bardziej intensywna zorza, tym piękniejszy pokaz na niebie. Ja pamiętam ten moment, kiedy pierwszy raz w ogóle zobaczyłam tą zorzę na niebie. To było tak, że zobaczyliśmy taką mgiełkę płynącą po, po niebie. Nie miała ona koloru takiego właśnie intensywnie zielonego i tak nie do końca byłam przekonana, co to jest, ale ustawiłam aparat fotograficzny, zrobiłam zdjęcie i właśnie na tym zdjęciu zobaczyłam, bo jednak matryca aparatu fotograficznego jest bardziej czuła niż oko, więc wychwyciła, wychwyciła tą zorzę polarną. Więc tego wieczoru jeszcze pamiętam, że, że ta zorza pokazała się nam w bardziej piękniejszej formie, bardziej rozbłysła na tym niebie. Było, był jeden też wieczór taki, że aż odbijała się w wodach fiordu, przy fiordzie, tam był taki fiord i tam się w tych wodach fiordu odbijała. Była tak intensywnie zielona.
A jaki jest wasz główny środek transportu?
Dostosowujemy się tak naprawdę. Nie, nie mamy takiego, powiedzmy, jednego środka transportu. Wszystko zależy od tego, gdzie organizujemy tą podróż. Ostatnia nasza podróż do, do Czarnogóry odbyła się samochodem, ale nie mamy też nic przeciwko temu, żeby podróżować samolotem czy pociągiem. Jeżeli lecimy do, do jakiegoś miejsca samolotem, to też analizujemy, jakie są możliwości poruszania się w tym danym miejscu, czy, czy jest na przykład rozwinięty transport publiczny i będzie możliwość poruszania się transportem publicznym. Jeżeli nie, zazwyczaj decydujemy się po prostu na wypożyczenie samochodu, a jeżeli jest możliwość poruszania się transportem publicznym, to chętnie z tego korzystamy i na przykład w ten sposób zwiedzaliśmy jezioro Como, właśnie korzystając tylko i wyłącznie z pociągów.
Gdzie to jezioro Como leży?
Jezioro w Lombardii. Także lecieliśmy akurat samolotem do Mediolanu, do lotnisko Malpensa, stamtąd przedostaliśmy się właśnie do centrum Mediolanu, gdzie wsiedliśmy do pociągu, tam nabyliśmy odpowiednie takie tygodniowe bilety na właśnie cały transport publiczny w Lombardii. No i już do końca pobytu poruszaliśmy się tylko wyłącznie pociągami.
A byliście też w Chinach. Możesz powiedzieć, jak tam było?
W Chinach akurat byłam sama. <laughs> To akurat było połączenie, powiedzmy, Przyjemnego z pożytecznym, bo był to wyjazd służbowy. No na pewno duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o różnice kulturowe, na co też przed wyjazdem byłam przygotowana, że, że tak będzie. No jest to na pewno niesamowity kraj, który zaskakuje kulturą, który zaskakuje niesamowitymi miejscami, obiektami. Spacer po chińskim murze to jest coś, co myślę, że zapamiętam jeszcze na długo. Jest zachwycające, widoki z niego roztaczają się niesamowite. Jest też bardzo popularny, no nie ma co ukrywać, ale mur chiński jest chętnie odwiedzany i turystów jest tam sporo, ale są takie odcinki, gdzie jest ich więcej, wystarczy odejść trochę dalej i może nie, że będzie totalna cisza i spokój, ale turystów będzie też mniej.
A byłaś w klasztorze Sza- Shaolin?
Nie, niestety nie. Będąc w Chinach miałam do dyspozycji dwa pełne weekendy, więc jeden był poświęcony na zwiedzanie Pekinu i właśnie muru chińskiego. Drugi weekend spędzony był w bliższych okolicach i, i podziwiania, podziwianiu, spędzony na podziwianiu tego, co, co najbliżej, po prostu najbliżej nas było.
A jakie miejsca zrobiły na was wrażenie?
O, dużo jest takich miejsc, które zrobiły na nas wrażenie. Może zacznę od ostatniego, czyli właśnie od Czarnogóry. Czarnogóra jest zachwycającym miejscem. Tam największe wrażenie na nas zrobił Durmitor. No jednak gdzieś ten górski duch w nas żyje, więc górskie krajobrazy zawsze najbardziej nas zachwycają. Bardzo dobrze i wspaniale wspominamy nasz pobyt we włoskich Dolomitach. Tam również te górskie krajobrazy są tak zachwycające, że, że po prostu zapierają dech. Niesamowitą podróżą była podróż na Islandię. No i najważniejsze, nie mogę zapomnieć, też takie podróżnicze marzenie zrealizowane naszej córki, czyli wyprawa do Kenii i wzięcie udziału w safari.
A też podróżujecie po Polsce. Możesz powiedzieć, gdzie? Gdzie?
Najczęściej można nas spotkać w górach, z racji tego, że mieszkamy w Krakowie, więc te góry mamy najbliżej, więc bardzo dużo chodzimy po górach, więc tutaj zarówno można nas spotkać jak i w Beskidach, jak i w Tatrach. Ale generalnie lubimy bardzo odkrywać Polskę.
Prócz właśnie takich górskich klimatów bardzo bo podobało nam się na Suwalszczyźnie, Suwalszczyzna, Suwalszczyzna i, i Suwalskie Jeziora totalnie skradły nasze serca. Bardzo nam się podobało w Poleskim Parku Narodowym, to za sprawą właśnie tych wszystkich drewnianych kładek, bagien i tak dalej. Na szczęście trafiliśmy na okres, kiedy jeszcze nie było komarów czy końskich much, więc wspominamy ten wyjazd bardzo, bardzo dobrze. Bardzo lubimy Bieszczady, no to akurat znów górski, górski klimat, ale w Bieszczady bardzo chętnie wracamy, jest tam tak właśnie spokojnie, pięknie, widokowo, przestrzennie, czyli to, co lubimy najbardziej.
A jakie miejsca jeszcze byście chcieli odwiedzić w Polsce i na świecie?
<laughs> Myślę, że łatwiej byłoby odpowiedzieć na to pytanie, których miejsc nie chcemy odwiedzić, chociaż z, z biegiem lat zaczynamy się przekonywać, że chyba takich miejsc po prostu nie ma. Co chcielibyśmy zobaczyć? Myślę, że teraz najbardziej chodzi nam po głowie Szkocja, Madera, podróż do Stanów, ale tutaj właśnie te zachodnie wybrzeże bardziej z nastawieniem na amerykańskie parki narodowe. Bardzo byśmy chcieli wrócić do Afryki, być może właśnie na safari, ale tym razem w, Tan- w Tanzanii, zobaczyć wielką migrację zwierząt właśnie tam w rezerwacie Masai Mara. Co jeszcze nam się marzy? No mamy listę olbrzymią, staramy się po prostu realizować ją sukcesywnie, ale no nie ubywa tych miejsc, wręcz przeciwnie, tam kolejne punkty są wciąż dopisywane. Chcielibyśmy się wybrać w podróż do Tajlandii, chcielibyśmy zobaczyć kangury w Australii. Marzy nam się z takich może bliższych podróży po, po Europie, no to właśnie ta Madera, Azory. Jeżeli chodzi o, o Polskę, to na Mazury, bo nas jeszcze tam nie było, więc to jest aż, aż dziwne, że jeszcze nie byliśmy na Mazurach, więc chcielibyśmy się wybrać tam głównie właśnie z rowerami i, i pojeździć na Mazurach rowerami, wybrać się na Kujawy, tak samo na takie bardziej poznawanie tego regionu rowerowo. Także no mówię, no pomysłów, pomysłów myślę, że na podróże to nam nie brakuje, chyba nigdy nie braknie, coś mi się zdaje. <laughs>
A w tym roku gdzie jeszcze się wybieracie?
A nic jeszcze nie wiemy. No, tak generalnie myślę, że gdzieś pójdziemy na żywioł. Mamy takie właśnie, powiedzmy, e, e, pewne miejsca, gdzie chcielibyśmy się udać. No i jeżeli uda się znaleźć na przykład atrakcyjne ceny biletów lotniczych, to, e, to polecimy tam, gdzie będzie dobra cena lotów.
A jak dzieci czują się w podróży i jak reagują na to wszystko, zwłaszcza najmłodszy członek rodziny?
Jak to, jakby to powiedzieć? Hmm. Zaczęły bardzo szybko, bo i zarówno córka, jak i syn w pierwszą taką dłuższą podróż z nami e, wybrali się mając po trzy miesiące. E, więc dla córki ta pierwsza taka dłuższa podróż to akurat było e, poznawanie województwa dolnośląskiego, więc taka podróż po Polsce. Syna w pierwszą taką dłuższą podróż zabraliśmy od razu za granicę, podziwialiśmy wtedy właśnie Saksonię i, i czeską Szwajcarię. Myślę, że oni są nauczeni, przyzwyczajeni i jest to dla nich, myślę, że, że takie zupełnie naturalne. Oni lubią podróżować, w podróży się bardzo dobrze czują, lubią smakować nowej kuchni, lubią odkrywać nowe miejsca, są bardzo ciekawe tych, tych nowych miejsc. Przeglądają mapę z zainteresowaniem, mają taką, taki atlas, taki rysunkowy, więc przeglądają na tym rysunkowym atlasie, co w danym miejscu można zobaczyć. Także myślę, że to jest takie dla nich naprawdę bardzo naturalne. Czują się w podróży dobrze, my z nimi też w podróży czujemy się bardzo dobrze. I myślę, że to jest też taki nasz wspólny sposób na spędzanie razem czasu, na, na znalezienie właśnie tego czasu dla siebie, o co w tygodniu, gdy normalnie jesteśmy w pracy, można powiedzieć, że przygnieceni tymi takimi przyziemnymi sprawami, to właśnie ten czas w podróży, bez względu na to, czy w tej podróży bliższej, czy dalszej, to jest właśnie taki czas dla nas, gdzie, gdzie możemy tworzyć wspólnie piękne wspomnienia.
A kiedy chodzą do szkoły?
No, córka ma teraz wakacje, jest aktualnie na obozie takim żeglarskim.
Młodszy jest w przedszkolu, więc normalnie, normalnie funkcjonujemy, nie podróżujemy, no tak jak mówiłam, pracujemy na etat, mamy dwadzieścia sześć dni urlopu, więc musimy dysponować tym, co mamy. No i oczywiście w tym wszystkim musimy też brać pod uwagę to, jak córka ma wolne w szkole, więc teraz podróżujemy głównie w tych terminach takich wolnych od szkoły, dostosowujemy się do tego.
A co jeszcze byś chciała na koniec dodać?
Co jeszcze bym chciała dodać na koniec? Może chciałabym powiedzieć tak. Podróżowanie z dziećmi jest bardzo fajne. Nie można się tego bać, wręcz przeciwnie, to może być dla wielu dorosłych naprawdę inspirujące, bo dzieci dodają niesamowitej energii i pozwalają dostrzegać rzeczy, na które być może dorosły człowiek w życiu by uwagi nie zwrócił. I to myślę, że jest właśnie takie najfajniejsze w podróżowaniu z dziećmi. Poza tym podróżowanie z dziećmi uczy też cierpliwości, ale też uczy takiego, żeby zwolnić tempo. Nie trzeba zobaczyć wszystkiego tu i teraz. Można skupić się na mniejszym obszarze, zobaczyć więcej na mniejszym obszarze, ale go bardziej poznać, poczuć. No i myślę właśnie spędzić razem ten czas i, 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 i go docenić.
Dziękuję Ci, Aniu, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję również i pozdrawiam Ciebie serdecznie, Bogusiu, i wszystkich widzów. Dziękuję bardzo.